Siemaneczko, cześć, dzień dobry, niedziela, godzina 12, wjechał na kanał odcinek dość ważny dla konsumentów, dość ważny dla mnie i dla nas wszystkich, dlatego że kupno w Polsce samochodu używanego to jest temat, o którym można by założyć w ogóle osobny kanał, a wielu z nas utopijnie łudzi się, że można kupić rodzynka, okazję i zapłacić mało pieniędzy. I tak się spotykamy właśnie na tym kanale, jest nas już ponad milion widzów, zatem no właśnie, poczekajcie jeszcze do końca odcinka, bo na końcu będą standardowo okazje allegro, natomiast ten temat czego się nie tyczy. Przede wszystkim nie tyczy się salonów samochodów używanych przy salonach, przy serwisach, przy autoryzowanych dealerach, bo mówimy o gwarancji na auta używane, tak? I teraz rozróżnimy te auta używane, co dzisiaj chcę poruszyć, bo zakładając samemu salon samochodów używanych, widzowie naciskali, żeby była gwarancja na auto. No i tak się zastanawiałem, rozkminiałem z prawnikiem i wszystko, zacząłem kupować, zacząłem czytać usługi gwarancyjne. Mamy w Polsce coś takiego, że na wielu autohandlach, na wielu komisach samochodowych mamy napis auta z gwarancją. No i jeżeli chcemy zakupić taki 16-letni pojazd i chcemy na niego mieć gwarancję, to pan sprzedawca mówi mi, że tutaj proszę o oferta. No i możemy kupić za 500 zł, za 1000 zł, za 1500 zł różne pakiety gwarancyjne. Co powoduje, że wierzymy w to, że jeżeli coś się stanie z naszym samochodem, to taka gwarancja na auto będzie obowiązywała. Takich gwarancji na rynku jest kilka. Jest to kilka firm, które trudnią się tymi usługami, mówią, że zrzeszają jakby setki autohandli, tak? Mówią o tym, że zrzeszają setki serwisów, infolinie, srinie i inne bajery. No właśnie, więc na tym się dzisiaj skupimy i skupimy się na małych, nierenomowanych, zwykłych autohandlach, które świadczą usługę gwarancyjną poprzez firmę, która taką usługę gwarancyjną świadczy, czyli są to takie firmy, które sprzedają te pakiety poprzez właśnie takie różne małe komisje. No i ludzie to kupują. Ale zanim przejdziemy do kupują, powiedzmy sobie szczerze, że też spotkałem się na forach, gdzie autokomisy piszą ze sobą i rozmawiają, tak jak są fora mechaników, tak są fora handlarzy, że klienci się tam żalili, kupujący, jeżeli słyszeli, że mają dopłacić jeszcze 1000 albo półtora, rezygnowali totalnie z tego. I z perspektywy czasu, jak już przeanalizowałem to wszystko, to stwierdziłem, że jak można dać gwarancję na starsze auto niż 4, 5, 6 lat, no bo o ile mówimy tutaj o autach odkupionych od klienta, na przykład Volkswagen odkupuje auta, czy Skoda odkupuje auta i sprzedaje trzyletnie auta z gwarancją jakąś tam, czytam tą gwarancję i faktycznie dużo rzeczy podlega gwarancji, ale dużo rzeczy ma swoje wykluczenia. No ale jest to już jakaś forma gwarancji w trzyletnim aucie.
No właśnie, może przejdźmy do materiałów takich, które pozwolą nam uświadomić, jak to tak naprawdę działa. Wszystkie pakiety, jakie widzicie w takiej broszurce, którą zaraz kupicie, jak biorę w rękę, to widzę, że są mega psychologicznie zrobione, że mamy wszędzie zdjęcia, co to obejmuje. I mamy silnik, manualna skrzynia automatyczna, paski, rozrządy, łańcuchy, zawieszenia. No, Janusz, wstawaj, sfajdałeś się <laughs> dosłownie. No i teraz zaczynam brnąć w to jako klient i czytać. I mam na przykład wersję, przyszedł do mnie kolega, który kupił właśnie taką gwarancję za 1200 zł. No i tak przebrnąłem pięknie przez pierwsze 4 strony. No, a potem doszedłem do szczegółowy wykaz podzespołów objętych gwarancją, czyli tak zwane OW małe literki, które tam są, do których z reguły nie dochodzimy. No przecież mamy tak pięknie napisane, co to tam nam się nie naprawi, 300 zł dopłacamy i te gwarancje mają, słuchajcie, uwaga, hit. 3 miesiące, 12 miesięcy, 24 miesiące. Mamy gwarancję na auta 6-7-letnie z przebiegiem do 200 tysięcy. Mamy gwarancję na 16-letnie auta z przebiegiem tam do 300 tysięcy, czy tam 17-letnie do 300 iluś tysięcy, w zależności od firmy, jaka nam sprzedaje to. I teraz takie pytanie, jak ta firma weryfikuje ten handel? Czy ten handel jest taki uczciwy, a jeżeli skręci przebieg i ktoś potem udowodni, że ten przebieg był skręcony, to ta gwarancja to obejmuje? No, tak wejdźmy troszeczkę w szczegóły. Na przykład w pierwszych stronach mamy, że w silniku jest coś takiego jak uszczelka pod głowicą cylindrów, tuleje cylindrów, to podlega wymianie, tłoki, pierścienie tłokowe, bla, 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 uszkodzenia wewnątrz silnika i mamy tutaj 10 literek na pierwszych stronach, które to obejmują. Nie? Przechodzimy dalej. Automatyczne skrzynie biegów i na przykład nie obejmuje elektrozaworów hydraulicznych sterownika, czyli mechatroniki, która najczęściej się psuje w automacie. No ale to nie jest jeszcze problematyczne. Tak, chłopaki z tyłu pracują na mainie. Turbina i turbosprężarka wyłącznie do 20 tysięcy kilometrów, czyli prawdopodobnie chyba od zakupu do 20 tysięcy, ale co lepiej, łańcuch rozrządu, słowo łańcuch rozrządu, słowo klucz do 10 tysięcy. No i powiedziałby człowiek, no jeszcze w miarę to wygląda. No to przejdźmy na jeszcze głębszą stronę. Mamy zastrzeżenia i obostrzenia, jaka pojemność może być maksymalnie objęta takim pakietem gwarancyjnym, czy takim ubezpieczeniem gwarancyjnym oraz przebiegi nie większe niż 320 tysięcy kilometrów. Okej, czyli jeżeli kupiliście auto, które miało 280, 290 albo nawet 300 rzeczone, chociaż w moim przypadku tutaj klient kupił 300 tysięcy przebiegu, to ma już tylko 20 tysięcy. No właśnie, i koszty naprawy zostanie ustalone, uwzględnione, bla, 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 według średnich stawek zakupu i słowa takie klucze, które mnie zastanawiają. Alternatywnych zamienników odpowiedniej jakości z rynku wtórnego.
Z rynku wtórnego, czyli używanych części i regenerowanych, jeżeli będą odpowiednią jakością. Czyli jeżeli ktoś uzna, że dobrze, faktycznie to się zepsuło, no i musi być to część zgodna z jakością tego pojazdu i jego wiekiem, może zamontować część z rynku wtórnego. Dobrze. To przejdźmy do takiej bomby, która chwilę nam zajmie. To, co najbardziej mnie przeraziło w trzech firmach, jednych z najpopularniejszych w Polsce, wskutek kiedy nie wypłacą Wam i kiedy nie możecie skorzystać z pakietu, wskutek użycia niewłaściwych materiałów eksploatacyjnych, wycieków oleju, płynów eksploatacyjnych, nadmiernych przeciążeń pojazdu, ekstremalnych, wskutek kolizji, wypadków drogowych itd. No to chyba normalne, że to nie jest ubezpieczenie OCAC, ale wskutek zużycia niewłaściwych materiałów eksploatacyjnych, no spoko, to mogę zrozumieć, wycieków oleju i płynów. Czyli jeżeli zacznie Wam szczać olejem samochód, który kupiliście miesiąc temu, to jest w ogóle podstawa, jeżeli wyszczał Wam się cały olej i zatarł silnik, to nie jest podstawa do remontu tego silnika, dlatego że nie obejmuje tutaj wycieków olejów i płynów. Spoko. Najlepszy jest punkt, którego nie będę mówił, żeby nie zdradzić firmy, ale w dwóch był bardzo podobny, wręcz bym powiedział skopiowany. Wskutek awarii i braku, to są momenty, w których firma dana nie wypłaci Wam, ani nie podejmie się tej reklamacji. To jest punkt, oba punkty, które czytam, to są punkty, w których firma X nie pokrywa kosztów z tytułu. I tutaj mamy najdłuższy punkt na świecie. Wskutek awarii i braku możliwości eksploatowania pojazdów wynikających z braku części zamiennych, wad konstrukcyjnych, przeróbek, bla, bla, bla. Spoko. I dochodzimy do punktu clue. Nie podlegają akceptacji koszty wymiany lub naprawy pasków klinowych, wielorowkowych, rozrządu, napinaczy, rolek prowadzących, pomp wody, napinaczy hydraulicznych, ślizgów, zaworów EGR, wszelkiego rodzaju czujników, wtryskiwaczy, pomp wtryskowych, awarii układu elektrycznych, elektronicznych, w tym elektrozaworów, automatycznej skrzyni biegów i nie pokryje też kosztów wymiany wszelkiego rodzaju uszczelek, gdzie wcześniej czytaliśmy o uszczelce pod głowicą, prawda? No ale następne punkty to wykluczają. Uszczelniaczy, zimmeringów, prac sprawdzających i rozpoczętych przed wykonaniem, bla, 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 bla. A także, i to jest dla mnie hit sezonu, czego gwarancja nie obejmuje, a także skutków obniżania się osiągów i pogarszania się właściwości jezdnych pojazdów, stopniowego wzrostu hałasu dochodzącego z elementów pojazdów, stopniowego spadku ciśnienia w silniku, zużycia oleju silnikowego z emisją spalin węglowodorów i tak dalej. Wy sobie wyobraziliście, co ja teraz wymieniłem?
Chcieliście zmusić nas, żebyśmy dawali gwarancję na samochody używane, bo tak klient by chciał. Ja chciałem coś takiego zrobić i pierwsze auta już u mnie stoją na placu jeszcze nie wystawione, dlatego że moją ideologią było to, czego handlarze nie mogą zrobić. Handlarze w Polsce, wielu z nich jest uczciwych, ale rynek wymaga na nich, żeby, jeżeli oni z tego żyją, żeby po prostu takie rzeczy się działy. Sam znam ludzi, którzy mają fajne samochody do sprzedania, ale po kupnie takiego samochodu zawsze lista rzeczy do zrobienia to jest kilka, kilkanaście tysięcy, w zależności od tego, co nam się trafi. I to klient wymógł na handlarzach, żeby była taka sytuacja, bo najtaniej, bo okazja, czyli Janusz, wstawaj, sfajdałeś się. Generalnie powiem Wam przykład z mojego komisu. Ideologią jest to, żeby klient odbierając samochód, wsiadł w ten samochód i po prostu jechał, żeby był pewien, że już nic nie musi zrobić. Jaka jest rzeczywistość? Kupujemy auta za granicą bardzo często, żeby miały wszystkie papiery prawie do dnia końca serwisu i mam takie sytuacje, że mam 16-letni serwis w książce, czyli mam wszystko udokumentowane, mam ilość właścicieli udokumentowaną i to auto na starcie po przywiezieniu do Polski i wstępnych opłatach już jest droższe niż te nasze rynkowe. Albo jest na podobnej cenie, ale jeszcze stan techniczny. I dochodzi do sytuacji, że zdradzę to jedno auto, Skoda Octavia z mega niskim przebiegiem udokumentowanym do końca, kosztowała mnie już tutaj naście tysięcy po opłaceniu wszystkiego, a to mówimy o jedynce Skodzie. I teraz kolejna rzecz, która jest patologiczna, bardzo często na placach stoją samochody niezarejestrowane, nieubezpieczone, po prostu przywiezione lawetą z Niemczech, zostawione. Klient nie może tym się przejechać, klient nie może tego tak naprawdę sprawdzić, dlatego że ten samochód nie może opuścić placu, dopóki nie będzie miał zrobionej akcyzy, dopóki nie będzie miał wszystkich opłat zrobionych i nie będzie zarejestrowany. Ale z tym już sobie państwo poradziło, dlatego że od 1 stycznia nawet wszystkie te handle będą musiały wydać na rejestrację tych pojazdów, więc wy, klienci, będziecie mogli się nim przejechać. Ale do czego dążę? Doliczmy sobie do tej ceny przywiezienia kupna pojazdu od 1000 do 2000 w zależności od pojemności akcyzy i nawet więcej, plus rejestrację, bo tak ja robię. Auta przywożę, robiony jest przegląd, papiery są wiezione do rejestracji i od razu jest auto nieprzygotowane do rejestracji, a zarejestrowane, bo wiem, co będzie od stycznia i wiem, że klient chciałby się przejechać. To teraz tą Skodę Octavię podnoszę i widzę rzeczy do zrobienia, które chcę. Przede wszystkim wymieniam wszystkie płyny eksploatacyjne, czyli płyn chłodniczy, płyn hamulcowy, płyn przekładniowy, wszystkie filtry, to jest raz. Wymieniam rozrząd, bo nie dokopałem się w papierach do wymiany, jaka powinna nastąpić, więc biorę to na klatę i wymieniam. Sprawdzam ciśnienie na cylindrach, wszystko załączam w ogłoszeniu, jeszcze chcę robić hamownię. Do tego patrzę na opony, żeby te opony były, jeżeli są zimowe, to chociażby do 5 lat maksymalnie i nie zużyte za bardzo.
Muszę dokonać jakichś tam minimalnych napraw, które są tam w tym samochodzie, zlikwidować wszelkiego rodzaju wycieki, jeżeli tak owe istnieją. I w przypadku nawet Super Octavii, która jest nastoletnim autem, dochodzi do sytuacji, że do ceny, którą już mamy, dorzucam to, co było naprawione, 4, 5, 6 tysięcy złotych, czasami może być to 2. Ale wtedy mamy auto, które jak wystawię, to będzie kosztowało praktycznie albo na równi z najdroższymi takimi modelami wystawianymi w Polsce, albo będzie nawet troszkę droższe. I ta szara, smutna rzeczywistość spowodowała we mnie to, że chcieliście gwarancję, ja się z takimi firmami zacząłem konsultować, zacząłem czytać te umowy i stwierdziłem, na miłość boską, ja mam robić patologię? Nie da się w Polsce na 15-letnie auto udzielić rzetelnej gwarancji. Zobaczcie, gdy auto wyjeżdża z salonu, co producent gwarantuje? No, że jest nowy silnik, wszystkie elementy obrotowe silnika są nowe, zatem producent jeszcze narzuca szereg kontroli w postaci przeglądów, co 15, co 30, co 60 tysięcy i gwarancji na przykład podlega chociażby to, że kiedy rozrząd się zerwie, no to producent to weźmie na klatę, ale już nie podlegają tarcze, klocki, amortyzatory, bo to są elementy eksploatacyjne. Płyny i wszystko inne wy musicie płacić za te nowe auto, które bierzecie z salonu. Wy za takie rzeczy, jeżeli dochodzą wam się, zużyją klocki albo tarcze, to wy musicie płacić. I nie ma utopii, tak, nie ma science fiction, że w 15-letnim aucie ktoś wam da gwarancję na silnik, gwarancję na skrzynię biegów. Zatem szukając jeszcze auta w okazyjnej cenie, wy myślicie, że jesteście w stanie kupić coś takiego? Owszem, parę rzeczy pewnie dałoby się naprawić, bo i czytałem takie opinie, że ktoś coś naprawił. Tylko bardzo mało było tych opinii, więc nie łudźmy się, że jest to do zrobienia, bo mówimy tu o kwotach rzędu 1000, 1500 zł na samochód 15-letni czy 14-letni na 2 lata gwarancji. Jak? Ja się pytam jak? Tym bardziej, że osoby sprzedające te samochody nie wykonują takich rzeczy, jak my chcemy wykonywać, dlatego że one nie są chytre. Nie. Jeżeli zwykły komis autohandel wystawi w Polsce coś drożej, bo coś powymieniał, to on się będzie bujał z tym autem, dlatego że ludzie dalej szukają najtaniej. I po prostu nie dajmy się nabijać w butelkę. Patrzmy oczami rozsądku, zacznijmy szukać tych droższych samochodów. Wy, drodzy sprzedawcy samochodów używanych, często robicie fajną robotę, bo ja wiem, jak trudne jest znalezienie auta w dobrym stanie i zacznijmy wszyscy próbować, sprzedawcy i kupujący, Sprzedawać auta nadające się do jazdy, a nie auto za 15 tysięcy, w które trzeba jeszcze 5-6 tysięcy włożyć, żeby jego stan był idealny, bo dochodzi do tego, że po zakupie dopiero jedziemy do mechanika. Mechanik mówi, że no zaraz trzeba będzie zrobić turbo, no sprzęgło się trochę kończy, tu są wycieki pod silnikiem i cała ta lista rośnie w tysiące złotych. Więc mam nadzieję, że zanim zakończę swoją przygodę z YouTube'em, myślę 3-4 lata, uda mi się, choć w małym procencie, zostawić po sobie ślad w postaci zmian, jakie następują na warsztatach, na autohandlach. I nie traktujmy tego jako wywołanie wojny, tylko traktujmy to jako wyjście do klienta, aby spełnić jego oczekiwania. Ja sam teraz wydałem kilkadziesiąt tysięcy złotych na 3 samochody kilkunastoletnie, kilka tysięcy złotych na inne. Ryzykuję strasznie, bo nie wiem, co się stanie, jak te auta wystawię na sprzedaż. Robię to mocno pilotażowo, dlatego że wcześniej nie widziałem, żeby ktoś aż tak pedantycznie podchodził do tematu, no bo nie wymagajmy cudów od 15-latka się mówi, nie? No ja właśnie chcę wymagać tego cudu i zobaczymy, czy to będzie opłacalne dla kogokolwiek, więc cóż, wy to widzicie w niedzielę. Ja mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu coś wejdzie już na stronę. Zresztą link do strony macie w opisie, jest też Facebook, na którym będą te ogłoszenia wchodzić. Jeżeli te auta ode mnie będą się sprzedawać, tam będzie czytelna historia, łącznie z miernikiem lakieru, łącznie z książkami serwisowymi, łącznie z kserokopią, to jest ważne, małego briefu i dużego, gdzie są podani właściciele, bo jak auto już jest w Polsce przygotowane do rejestracji, to tych papierów już nigdy nie zobaczycie. Ich nie ma. Często książki są wyrzucane albo ich w ogóle nie ma i to jest problem. Ja chcę mieć tą czytelną historię, że samochód tu był lakierowany, miał dwóch właścicieli, ma taki i taki przebieg, bo był serwisowany, a nie pieczątki z ziemniaka porobione i wiecie, podpisane jednym ciągiem. Samochód ma wymienione to, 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 bo to by wymagało wymienienia i klient może wsiąść i pojechać. Jak coś się sypnie, no to wiadomo, że musi przyjechać i my będziemy patrzeć, co się stało, ale nie będę sprzedawał nikomu takiego gówna na kilkunastoletnie samochody, bo jest to niemożliwe. Każda umowa w każdej firmie ma tyle wykluczeń, że często nawet warunków umowy, czyli tego pełnego, nie znajdziecie, dopóki tego nie kupicie. Więc zmieńmy troszkę tą mentalność, że ten Passat za 15 tysięcy średnio będzie wymagał kolejnych 5, 6, 7 tysięcy złotych, a i tak nie będzie pewny przebiegiem, historią i co się tam z nim działo. Więc idźmy mentalnie bez szukania okazji i to jeszcze okazji z gwarancją. Przejdźmy do milszych rzeczy. Udostępnijcie ten materiał, niech się niesie.
Chciałbym potem takie programy robić, żeby te komisy samochodowe, autohandle, żeby wszystko żyło razem ze sobą coraz to lepiej, bo tu, gdzie nagrywam, Kościerzyna, okolice, Zagłębie całe handli, to nie wiem ile jest, kilkanaście, kilkadziesiąt, dochodzi do sytuacji, że klienci dzwonią do komisu, który nawet o tutaj jest gdzieś za ręką, <laughs> i mówią, że chcieliby to auto wziąć na sprawdzenie. Spoko, przyjeżdżajcie, pan jedzie ileś godzin, ogląda ten samochód, mówi fajnie, chcę go wziąć na sprawdzenie i sprzedawca pyta się dokąd. Tutaj mamy warsztat, tutaj mamy warsztat. On mówi do M4K. A w życiu. <laughs> I dla mnie no to samo się chyba odstrzeliło w tym momencie, prawda? I do takich sytuacji dochodzi, więc nie walczmy ze sobą, idźmy razem, spróbujmy zbudować troszeczkę lepszą motoryzacyjną polską świadomość, polską przyszłość. Dążmy do tego, jak zaczynaliście handlować autami, że chcieliście sprzedawać naprawdę fajne fury w fajnych cenach, to może już nie w fajnych cenach, ale naprawdę fajne i godne fury. Pójdźmy w tą stronę wszyscy razem, co? Łącznie ze sprzedającymi, kupującymi i użytkownikami. Zatem, no, wszystkie linki macie w opisie. Ja startuję, zobaczę jak się uda. Pamiętajcie też, że jako dwa warsztaty nie jestem w stanie więcej niż na przykład 50 aut miesięcznie docelowo przyszłościowo robić, bo to też jest cholernie duży budżet. I po prostu badam rynek, czy damy radę zrobić coś takiego. Pamiętajcie, że we Wrocławiu już w styczniu otwieram m4k Garage Wrocław. Tam też będzie salon samochodów używanych i cała instytucja jako warsztat. 1200 metrów hala. Puch, zrobię o tym film w grudniu. No właśnie, przejdźmy do tych okazji. Coś, czego nie było w okazjach jeszcze, bo to tak naprawdę wy układacie okazję Allegro. Pilotażowo, niech cena spada. Dużo sztuk nie będzie, bo to też nie jest tania rzecz, kilkaset złotych. Co to jest? GUN, pistolet pneumatyczny. No i pytaliście się też, co z wynikami laptopa. To po to się wytnie? Nie, przed to się wytnie, będą wyniki, kto wygrał tego laptopa. No i ten ktoś musi napisać ze swojego maila, z którego brał udział w konkursie, do nas, jeżeli tam będą jego dane podane, jego mail, więc musicie się zgłosić. Zatem mamy Gana, czyli pistolet pneumatyczny. To było jedno z bardziej podnoszonych przedmiotów, jeżeli chodzi o okazje, które chcieliście. Tak samo jak spodnie się sprzedały i tak dalej, narzekaliście, że były małe rozmiary i wszystko. No, pracujemy nad tym cały czas. Teraz jeszcze będziemy pracować, żeby przyszły rok był bardziej efektywniejszy, więc no co.
Link macie w opisie. Cena spada o 12:20, czyli zanim się ten odcinek skończy. Kupujcie, bawcie się, piszcie, co byście chcieli w okazjach Allegro, bo ja często staram się to czytać. Udostępniajcie, niech to się niesie, bo dla mnie to jest cholernie ważny materiał, bo znowu będę miał pogróżki, znowu będę miał wyzwiska, znowu będę miał hejty, ale ja to robię dla Was, żebyście byli świadomi, bo od początku miłośnicy, czy to jest mechanika pojazdowa, której nie udało mi się wrzucić na piątek, bo jeszcze nie złożyłem tego silnika, czy to są takie pogadanki, mają zawsze na celu uświadomienie nas wszystkich, jak nie wbić się na minę kupując samochód używany w Polsce, a to jest labirynt, z którym walczę ja, z którym walczy Waldek Motodoradca i jeszcze wielu innych, więc trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Kciuk wielki, cześć! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, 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 ale słychać to myjnie z tyłu.
Ale przebijemy to dobrze. Nie będzie taki
Raz, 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 raz. Dobra, lecimy. Trochę niżej, o. Kurwa, ta nad głową. <clears throat> 3, 2, 1. <laughs> Pumba, dupę chciał pokazać. Dobra.